Cześć. To już chyba ostatnia część. Chyba na pewno. No i udało mi się nawet skończyć. Co jest w moim przypadku no dość dziwne. I nawet jestem zadowolony, nie wiem jak długo, ale jestem. Póki co. Myślałem, że się zestarzeję przy tym wspaniałym projekcie. O, tutaj potestowałem trochę nowy pędzel. Znaczy on nie jest nowy, ale jakby to powiedzieć, metoda jest na krzywych. Fajna sprawa, bo można dość precyzyjnie ustawić te linie, a działa jak każdy brush, dodając albo odejmując. O, i wciskamy Enter. Ja sobie <clears throat> ustawiam dość małe wartości, żeby po prostu na jeden raz za dużo on nie brał. I wciskając kilkakrotnie on działa cały czas super. Tylko że się trzeba trochę z nim pobawić, jak się go pierwszy raz stosuje. Do te krzywe Beziera, coś podobnego. Ale naprawdę do takiej precyzyjnej tej jest fajny. Taka metoda. Yeah! No i facio jest.
Chciałem im zrobić takie puste oczy, no wiecie, o co chodzi. Dziury po prostu zamiast oczu, ale się rozmyśliłem. O, tutaj laska. Podoba mi się, tylko nie jestem do końca zadowolony z dolnej wargi. Tutaj w kącikach ust ma tak jakby oklapniętą. Nie, nie podoba mi się. No ale za to ma włosy fajne. <laughs> Nie, podoba mi się. Ech. Już mam pomysł. Nie. Ja żyję tylko pomysłami, kurde. Podczas nagrywania tego już chyba ze 3 mi wpadły, no. Ja pierdzielę. Żebym ja miał z 9 żyć, no to... Ja to też by mi nie starczyło. O, tu pierwszy raz chyba... Znaczy nie, no próbowałem wcześniej, ale tak się zabawić z teksturą, ale jakoś mi nie wychodziło, a tutaj też mi nie wyszło do końca, ale dosyć fajna zabawa. Tekstury sobie pożyczyłem od takiego pana. Dziękuję mu. Mam nadzieję, że mi wybaczy za bezczeszczenie. Mój stały przebój leci. O, właśnie tym brushem. Teraz znowu inna metoda. Tam można skombinować. O, kto się bawi tym, to wie. Można skombinować Metodę obrysu, stroke. Stroke to jest, no, obrys. Tu jest akurat kotwica, zakotwiczony. Jest zwykły, jest space. Można stabilizować obrys, można. A to jest akurat kotwica na polskie anchor, anchor z angielskiego, czy jakoś tak. No, oj, postanowiłem jej, jak to? Brwi, nawet rzęsy. No to mi się podobało. Ale usta mi się, tylko w kącikach mi się nie podobają, to nie wiem. Coś, no im bardziej, kurczę, się starałem, tym bardziej nie wychodziło, no. Nie wiem. Ale oczy mi się podobają. No, mam nadzieję, że wam też przypadnie do gustu. Jak ja jej imię dałem? Nie. A już nie pamiętam. Irenka, Irenka, no. Paweł i Irenka poszli do Zenka. <laughs> No widzicie, taką dolna warga taka oklapnięta. Noż, kurczę. Ale dobrze, nie może być wszystko dobrze, bo i na następnym razem nie miałbym czego poprawiać. Już. No. Poza tym oswajam się jeszcze z tym nagrywaniem, bo jakoś tak nie do końca jestem sobą przy tym nagrywaniu. Chyba. O, jeszcze właśnie nie stosowałem innej metody, bo ja wszystko robiłem na remesh, a jeszcze jest inna metoda, po prostu zagęszcza siatkę w tych punktach, nad którymi akurat pracujemy.
To jest świetne. Jeszcze tego w ogóle nie próbowałem, ale żeby tak wykorzystać w jakimś większym projekcie, ale myślę, że w tym następnym, co będę robił, to wykorzystam, bo przyda się, przyda. No i maski jak ta lala. O kurde, jakiej pierdyknąłem. Brwi, rzęsy. No a pamiętam, jak z paznokciami się męczyłem. A to już finito. O, jest łapka. Nawet biżuterię jej walnąłem. Logo Blendera. Co by nie patrzeć, to jest ten program, to jest kombajn. No, żeby wszystko, <laughs> najlepsze jest to, że wszystko się tam zmienia non stop. Żeby wszystko ogarnąć, to bym musiał być, nie wiem, Einsteinem, Zweinsteinem, Dreisteinem. A ja nie będę cicho. <laughs> O. No i to taką animację walnąłem na koniec, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się.